Dzień dobry, dzień dobry Polacy. Źle powiedziałem. Priwiet Polaki. Nazywam się Roman Maximov, jestem z kraju, którego nie istnieje, którego nie znajdziecie tak po prostu na mapie. To nie jest takie proste znaleźć mój kraj na mapie. Z innej strony chciałbym dzisiaj poruszyć temat, temat, który mi prześladuje jeszcze od początku, jak po raz pierwszy pojechałem do Polski w dwa tysiące piętnastym. Cały czas, a zwłaszcza ludzie, starsi ludzie, którym mówiłem o tym, że jadę do Polski, mieli takie obawy albo ostrzegali mnie. Czyli pamiętacie ten mem z Roman uważaj? To, to robili starsi ludzie, e, kiedy ja po raz pierwszy pojechałem do Polski. Moja babcia mi mówiła, że Roman, uważaj, Polacy nie lubią ruskich, ty jesteś ruski i nie rozmawiaj po rusku, bo jak ktokolwiek usłyszy, że rozmawiasz po rosyjsku, to od razu dostaniesz w pi. I najlepsze w tym wszystkim było to moje zdziwienie, kiedy po raz pierwszy już wylądowałem tutaj w Warszawie i wchodzę do pierwszego sklepu, do jakiejś tam Biedronki i słyszę tylko rosyjsko-ukraiński i taką mieszankę. Było to takie zdziwienie. Z jednej strony to zacząłem się zastanawiać, dlaczego tak ludzie myślą, kto formuje ich takie zdanie, kto im to narzuca. I zacząłem sprawdzać. Kolejnym faktem mogę dodać to, że ludzie oglądają rosyjską telewizję, tak? U nas cały czas, zwłaszcza że starsi ludzie oglądają dużo rosyjskich wiadomości, więc pierwsze źródło wiedzy. I znalazłem bardzo dużo takich materiałów. Ten odcinek będzie takim odcinkiem w ramach porady podróżnicze, dlatego że wielu z was by chciało pojechać na wschód. To, to jedyna rzecz, którą was ostrzegam, że niektórzy starsi ludzie będą was pytali, dlaczego niszczycie nasze pomniki, dlaczego nie szanujecie naszą historię. Na przykład taki pierwszy filmik, który znalazłem, się nazywa Pobicie turystów w Polsce.
Полиция польского города Торунь разыскивает группу людей, которая жестоко избила пятерых граждан России, Украины и Белоруссии. Причиной конфликта стала русская речь. При нападении преступники выкрикивали нацистские лозунги.
Oczywiście, jak widzicie taką wiadomość i jeszcze mówią, że przyczyną posłużyła rosyjski język, to no wiecie, jak to działa na starszych ludzi. Oczywiście, że oni się boją, oni zaczynają myśleć, że o, wszyscy przeciwko nam.
Но эти пятеро туристов, граждане России, Украины, Белоруссии и Польши, Торунь запомнит как место, где за право говорить на русском языке они были унижены, оскорблены и избиты.
К сожалению, в Польше это явление действительно довольно серьезно, и оно увеличивается.
Ciekawe, że oni znaleźli jakiegoś Polaka, który mówi, no faktycznie u nas to jest takie powszechne, tak, no rok, ani razy nikt nawet w moją stronę nie zobaczył, nie spojrzał, że o, Roman rozmawia na jakimś tam innym języku niż, niż polski. No ale wiadomo, tak, że można znaleźć takich Polaków, którzy będą mówili, że o tak, u nas, u nas to jednak jest ogromny problem.
Lecimy dalej. Według mnie najlepsze źródło rosyjskiej propagandy to są takie talk show, polityczne show, gdzie mają takich przeciwników, którzy stoją naprzeciwko sobie i zaczynają po prostu, kiedy ludzie z, z tej strony mają jedno zdanie, ludzie z tej strony mają drugie. Jedyne, że w rosyjskiej telewizji jest tak, że wszyscy, większość i sala klaskuje tej jakby słusznej temu zdaniu, które jest zaakceptowane przez rosyjskie społeczeństwo i rosyjski rząd, a wszyscy, można tak powiedzieć, są przeciwko tym, tym ludziom, którzy stoją tutaj jakby i są w opozycji, tak? I zazwyczaj oni mają też również, um, powiedzmy, jeżeli rozmawiają o Polakach, to będą mieli jednego Polaka i który będzie opowiadał o tym, jak naprawdę faktycznie nie lubi Rosja, Rosjan, czy coś takiego, no. A no żeby to nakręcać w tak społeczeństwu, takie, takie coś, że o, że, że wszyscy są przeciwko nam. No mi się wydaje, że to jest takie, taki plan dzisiejszej Rosji, tak? Wystraszyć Rosjan, bo teraz już nie ma tej żelaznej kurtyny, tak? I wystraszyć ich po prostu, żeby oni sami się bali wyjeżdżać, albo sami się bali być bardziej otwarci na świat, a po prostu narzucić im takie zdanie, że wszyscy są przeciwko nam, wszyscy nas się boją, dlatego że nasza historia, dlatego że Związek Radziecki. I najlepsze w tym wszystkim, że takie rosyjskie media i może nawet szkoły nie odróżniają Związek Radziecki, komunizm od bycia Rosjaninem, czyli bycia ruskim, i bardzo im się dobrze udaje to zrobić, dlatego że ile razy, ileś razy mówiłem, że tam na przykład w Polsce jest lepiej, że musimy coś tam brać, jakieś, jakieś dobre przykłady. Słyszałem to kilka razy w swoim życiu.
В Польше могут снести еще семьдесят пять советских памятников. Большая часть из них памятники благодарности Красной Армии. Всего под угрозу уничтожения около четырёхсот пятидесяти мемориалов. Таковы последствия польского закона о запрете пропаганды коммунизма. Чего боится Варшава? Да, прошу.
Знаете, ну, во-первых, я думаю, что и до кладбищ доберутся. На самом деле в этом э, законе те формулировки, которые даны, они вполне подходят и к кладбищам.
Нет. Мы не хотим коммунистических памятников у себя, ну и все, ничего другого. Мы коммунизм не любим.
Да, не любить сколько угодно.
Сейчас, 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 сейчас.
Я, положим, тоже не люблю, но...
Олег, Олег, подождите, я не понял. Вы не любите коммунизм. Исходя из этого, вы разорвали отношения с Китаем?
Извините, вы хотите сейчас быть умным очень. А, при, а, а Китай это коммунисты?
Я не хочу быть, я уже. Мне уже поздно, уже случилось.
Китай это коммунистическая страна.
Да.
Целью являлось...
Что вы говорите? Было, давай Варшаву, давай Варшаву, Берлин.
Я вас не перебивал.
Что вы говорите за ерунду?
Уважаемый коллега, если вы европеец, ведите себя по-европейски, а не как представитель Верховной Рады Украины.
А как вы стали независимой?
Помолчите, пожалуйста, я же вас не перебивал.
Я вам тоже, я вас тоже не перебиваю.
Факты неприятны, но тем не менее.
Podoba mi się, jeżeli pan jest Europejczykiem, to niech pan się zachowuje po europejsku. To, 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 tak do niego powiedzieli w rosyjskiej telewizji. Wiecie co, dzisiaj, dzisiejszy odcinek będzie tak naprawdę nie o to, nie będziemy oglądać te wszystkie rzeczy z telewizji. Powiem wam szczerze, że bawiłem się kiedyś w oglądanie takich rzeczy i chciałem zobaczyć na ile, na, na jak daleko to może pójść. Gdybyście chcieli, żebym reagował na, na takie talk show rosyjskie różne, to po prostu dajcie znać w komentarzach. Możemy, dlaczego nie, dlaczego nie? Tego jest dużo w telewizji rosyjskiej. Mi się wydaje, że pomiędzy Polakami a akurat wschodem całym istnieje taka ściana i takie nieporozumienie i oni myślą tak, Polacy myślą inaczej. Jak mówiłem wcześniej, w takim talk show to jest też Polak. Polak w ogóle nie wytrzymał. W jakimś momencie wyszedł ze studia, bo, no, bo mu się nie podobało, co tam wszyscy inni mówili. On był dość zdenerwowany cały czas. No i skoro ten cały odcinek, mam nadzieję, że moja babcia obejrzy. Mam nadzieję. Albo nie tylko moja babcia, a ludzie, którzy są w jej wieku i tak naprawdę uważają, że tak to jest, że tutaj, uuu, że tutaj pobiłem po prostu za tam język rosyjski czy coś takiego. I przede wszystkim dzięki Tomkowi ciekawa historia, pojechałem z godzinę jazdy pod Warszawą i gdzie on pokazał mnie to. Oczywiście to jest napisane bardziej dla mojej babci, ale tam z tej strony możemy przeczytać, co jest napisane po polsku. Tu szesnaście tysięcy, tak? Leży?
Skąd znam w ogóle to miejsce? Tutaj mnie mój dziadek kiedyś yy, przywiózł. Gdzieś jechaliśmy do Ostrołęki i zatrzymaliśmy się. Mój dziadek był wojskowym, pułkownikiem w Instytucie Łączności w Zegrzu i kiedyś otrzymali list od kobiety z Rosji, która szuka swojego syna, który zmarł na wojnie.
Tak. Mhm.
W siedemdziesiątym roku jakoś otrzymali ten list i wie tylko, że on gdzieś tutaj zmarł. I wtedy mój dziadek zorganizował poszukiwania całe tego chłopaka, znaleźli jego grób, gdzie był po prostu gdzieś tam w jakiejś wsi i zaprosili tą kobietę do Polski. Zrobili wtedy taki drugi pogrzeb z całą, z całą, wiesz, celebracją i wszystkim i go pochowali tutaj właśnie na tym, w tym mauzoleum.
A to... Wow, ale to <laughs> jest ogromne. Eee, niesamowite. W ogóle Kleszewo, to tak po, po drodze do Ostrołęki, tak?
Kle, Kleszewo, Kleszewo. Tak, lampki się palą tam. Jakieś lampki, lampki się palą.
Aha, o, to widać, że zadbane, tak, że ktoś, no cały czas, jak, jak już, już przyjeżdżam, jak już widzę te cmentarze, to cały czas ktoś przynosi te lampki, żadnego wandalizmu. No nie, nie widzę, przynajmniej teraz na pierwszy rzut oka nie widać żadnego śladu wandalizmu.
Nie no, wiesz, wydaje mi się to przecież jak się patrzy na te groby, one niektóre, nie wszystkie, ale niektóre mają datę urodzenia. To to są, wiesz, chłopaki osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia lat.
No tak.
To są młodzi ludzie, których rzucono na, na wojnę. Zresztą wiadomo też, jak Armia Czerwona jak atakowała, no to oni często atakowali na zasadzie rzucania mas po prostu przed siebie.
Tak, tak.
Takiego mięsa armatniego.
Niestety, <laughs> niestety tak to brzmi, tak.
No i, no i co, chłopak wyciągnięty gdzieś z jakiejś, wiesz, kaukaskiej wsi, prawda, później rzucony na front, to co, dlaczego miałby ktoś niszczyć?
Mhm.
No to, to dramat, tragedia.
Dokładnie. Wieczna chwała bo, e, żołnierzom niezwyciężonej Armii Radzieckiej poległym w walkach o Wyzwolenie Polski.
Oni zapłacili największą cenę, zapłacili swoim życiem w tych walkach.
E, żołnierze, tak?
Ci, ci, ci żołnierze, tak.
Ty często, ty byłeś w Rosji, tak?
Tak, tak, tak.
Podróżowałeś. Kiedy słyszałeś takie rzeczy, takie zarzuty, że dlaczego nasze, nasze te y, niszczycie?
Tak, tak, tak.
Cały, cały czas tak mówią, no właśnie dlatego i mówię.
Chodzi im pewnie o takie sytuacje, na przykład był taki pomnik czterech śpiących w Warszawie, tylko że tam sprytnie to zrobiono, bo tam była budowana stacja metra, Dworzec Wileński, i po prostu podczas budowy tej stacji metra trzeba było coś zrobić z tym pomnikiem.
Mhm. I się pozbawili.
Więc go zabrano stamtąd i już nigdy nie wrócił.
No.
Ale to też nie jest tak, że coś się tym pomnikom dzieje. One są, jest takie miejsce, w którym je składują.
Aha, czyli tak, tak, taki muzeum pewnie będzie, tak?
Tak, składowisko takie.
Po prostu składowisko takie wszystkich tych pomników. Dobra. Ja nawet nie zdawałem sobie sprawy. Niemieckie groby w Rosji?
No bo skoro mówimy o tym, że polityka polityką, a to tylko ludzie rzuceni na żer wojny, no to z drugiej strony ci Niemcy, którzy tam w Rosji polegli, to co się, to gdzie oni są pochowani, co się dzieje z ich grobami?
Tak. Wiesz co, ja nawet nie będę teraz wymądrzał, bo ja nie, nie, nie znam, ja, ja o tym nie słyszałem nigdy. Ja bardzo możliwe, że się mylę, ale, ale, ale nie, <laughs> nie, nie, nie jest to aż tak spektakularne, tak? Nie, nie ma takich ogromnych e, żadnych tych...
Nie, no wiadomo, wiadomo, no to wiesz, po, po, pokonani takich rzeczy nie mają, no i też umówmy się, to Niemcy rozpoczęli tą wojnę, chociaż trzeba przyznać, że spółka ręka w rękę ze Stalinem.
No, no, to, to też prawda. Ja też o tym <laughs> nigdy się nie mówi, tak, u nas. Niemcy i tyle, jakby. I wojna się zaczęła w czterdziestym pierwszym, tak.
Wielka ojczyźniana.
Tak, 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 tak. Również ostatnio, kiedy byłem w Gdańsku, to zobaczyłem to. Ja takie zdjęcie znalazłem tam, takie. Jakoś tak zrobiłem i znalazłem zdjęcie. Aha, to jest napisane. Mamy też taki wieczny ogień, tylko że taki płomień, który no chyba włączają tutaj podczas świąt. Tak to naprawdę nie znam. Ale mi się wydaje, że tak. No i mamy tak samo wszystkie <laughs> imiona i nazwiska, ale niestety tutaj teraz w Gdańsku wczoraj padało i w sumie dzisiaj przez cały dzień też. Ale no wygląda to <laughs> znajomy, już kiedyś to <laughs> widziałem w swoim życiu. Jest mega zadbany, czysty, jest cicho, nikogo nie ma. Nikt to nim jeszcze nie podpalił. No i widzę, że ktoś przychodzi i tam zostawia swoje takie znicze. Jeżeli chodzi o zadbania, to niektóre u nas nawet wyglądają w bardziej opuszczonym stanie niż, niż to. Że tu coś takiego jeszcze jest w Polsce. A skoro nagrywam ten cały odcinek dla swojej babci, to proszę bardzo, moja babcia może też przeczytać to. Dlaczegoż myślałem, że tutaj będzie więcej e, grobów. Widać, że wykorzystali górę, żeby zrobić ten obelisk i żeby to wyglądało jeszcze, żeby to było wyżej po prostu. Globus! Nie, ale rzeźba taka. Globus tak, u góry, ale rzeźba... O kurde, sierp i młot. Aha, to jest symbol przemysł, przemysłu, tak? Okej. Czyli z każdej strony jakiś taki symbol jest tutaj. Ty, tylko młot jako symbol pracy. Czerwona, miało być czerwona, ale jest betonowa gwiazda. <laughs> Ciekawe, jednak są groby, ale tak na pierwszy rzut oka nie widać.
Ale ciekawe, że na przykład tutaj mamy od razu, zaraz obok tego e, radzieckiego cmentarzu, to mamy cmentarz zwykły, taki po prostu. Patrzę, takie dziwne pomalowane na biało kawałek betonu, no i oczywiście czerwona gwiazda. Kto jeszcze maluje beton na biało? To chyba jest u góry. No i mamy to. Trochę trzeba było iść do góry od tamtego, tamtego betonowego znaczka. Jakby myślałem, że to będzie zaraz obok, ale się okazało, że no trze- trzeba trochę było się przejść. Ale mamy tutaj już bardziej ładny i niepomalowany na biało. Też mamy taką tabliczkę, która jest napisane to samo chyba. Ciekawe dla mnie, że jest ogrodzone takie, ogrodzone w takim, powiedzmy, takim zielonym płotem, ale znajduje się tak po środku, <laughs> powiedzmy, lasu takiego. To jest las, czy co? Las, tak? To jest, znajduje się naprawdę w takim mega przypadkowym miejscu. Babcio, czytaj. Już piętnasta trzydzieści i mamy już prawie, no nie wiem, za dwadzieścia minut już będzie ciemno. Ale przynajmniej <laughs> zobaczyłem to na własne oczy, że nawet w takim Sopocie, w którym mieszka, no nie wiem, ile tutaj osób, czterdzieści tysięcy ludzi. Mamy coś takiego? Mamy. Jest zadbane? Jest zadbane.
Później spotkałem Adama Kalinowskiego, który też mi oprowadził, fajnie oprowadził po Gdańsku i też mi pokazał różne rzeczy i poruszył bardzo fajny temat. Posłuchajcie.
Ten zielony budynek tutaj, e, to mówi się zieleniak?
Tak, Zieleniak to jest. No.
Okej.
I ponoć go zbudowali w jakichś tam siedemdziesiątych, osiemdziesiątych latach i e, okazał się strasznie nierentowny, że tam po prostu się przeliczyli z inwestycją w niego totalnie. Wiesz co, stricte radzieckich pomników w Trójmieście tyle nie widziałem, bo przede wszystkim to było przez y, poprzednie lata miasto bardziej niemieckie niż radzieckie, ale za czasów P R L u postawili parę co najmniej takich koncepcji socjalistycznych.
Okej. Dokładnie.
Do jednej ci nawet y, tutaj przewiozę cię koło, koło, koło niej, taki mini pałac kultury, trochę niedorobiony.
Pokażesz to. Okej, okej, okej.
E, <laughs> zrobili go właśnie w dzielnicy pod tytułem Nowy Port. I do dzisiaj jest to jedna z takich dzielnic, która jednak jeszcze wymaga mocnego zrewitalizowania, tak delikatnie rzecz ujmując, bo też cały Gdańsk był tutaj zrujnowany totalnie.
To to. No tak.
Naloty radzieckie przede wszystkim właśnie tutaj zrównały Gdańsk z ziemią, gwałcili Niemki i to tak naprawdę srogo. Sam znałem właśnie taką sąsiadkę, która już teraz ma z dziewięćdziesiąt parę lat, która mi normalnie w twarz mówiła, jak ją trzech ruskich zgwałciło, chociaż ona spod Wejherowa e, pochodzi, pochodziła.
Wow.
Później na szczęście po wojnie jednak zdecydowali, żeby odbudować te, te główne miasto, ten ratusz właśnie, no, Bazylikę Mariacką. To się tak wszystko rozwija, a to jest naprawdę coś fajnego, bo ta starówka z roku na rok ładnieje, teraz jeszcze też jest jarmark świąteczny.
Ale wracając do tych gwałtów, to na przykład to jest właśnie to, to, to bardzo dobrze tłumaczy tę taką niechęć, można powiedzieć, do takich pomników, w ogóle do symboli radzieckich, bo O tym się nie mówi u nas.
Oczywiście, że tak.
U nas cały czas się mówi tylko, no u nas taki odruch jest już cały, cały czas, tak, skąd? Polska. A, o, dlaczego nasze pomniki? Dlaczego nasze pomniki, wiesz?
Nie no, wiesz, tutaj naród polski przez ostatnie lata totalnie, znaczy przez ostatnie lata, przez lata wojenne, powojenne e, dostał totalnie. Sam też mam masę historii ze swoich ro-, ze swojej rodziny, gdzie e, mój pradziadek był po prostu torturowany przez, wiesz, służby radzieckie, które po wojnie już tu świeżo przyszły e, i, wiesz, próbowali od niego jakieś informacje wyciągnąć dotyczące jakby współpracy z żołnierzami wyklętymi, którzy jeszcze działali w podziemiu i chcieli odbić Polskę z rąk radzieckich.
Według mnie bardzo ciekawe tak patrzeć na historię z innych punktów widzenia, bo ona, no bo często, często ta historia jest cały czas jakby nam, wiesz, podawana tak jednym, jednym tylko punkcie widzenia i cały czas ten punkt widzenia, że byli, byliśmy święci, że w ogóle was, jak to, jak to się u nas się mówi, oswobodzili, czyli tym, wy wyzwolili, a, i, a wy...
No, z, z, no. No, wyzwolili, tak. Nawet właśnie mamy do dzisiaj ulicę Aleja, wiesz, Wyzwolenia, czy takie jeszcze ulice tego typu wciąż są jednak gdzieś tam pozostałością po, po tych czasach minionych.
Tak.
Ale no, tak jak mówisz.
A że Polacy nie mogą podziękować nawet za to, wiesz, że teraz, wiesz, że zdrajcy i tak dalej, no to jest to, jest, to, jest to...
No tak, tylko że nawet w ubiegłym tygodniu miałem okazję grać koncert na takiej barce, która pływała po Motławie i po e, Martwej Wiśle, czyli dwóch takich rzekach, które tutaj przez Gdańsk przepływają.
Mhm.
E, I opowiadał, że elektrownia w Gdańsku, która jako jeden, jeden z nielicznych budynków nie została praktycznie zbombardowana przez Rosjan, e, nie mogła przez ponad rok jeszcze funkcjonować, bo Rosjanie, którzy przyszli tutaj i przez dwa tygodnie w zasadzie mogli robić co chcą, ukradli jakieś paski, które łączyły paro tam te, te, na, na zegarki, w sensie na zelówki, nie?
<laughs> Jezus Maria. No tak, ale mimo wszystko, jakby mając to wszystko, taką, taką świadomość, wiedząc, że tak to było i tak dalej, to nie ma, moim zdaniem, ja nie zauważyłem w Polsce w ogóle takiego niechęci, takiej mocnej niechęci do Rosjan jako ludzi, jako do narodu.
No. No bo to są, wiesz, inni ludzie jakby, no jakby ci, którzy to już zrobili, no to prawdopodobnie jeszcze dogorywają pojedyncze sztuki na gdzieś rosyjskiej prowincji.
Dokładnie. Tak, tak. I może nie jest to do końca w temacie, ale stoję i z tyłu ode mnie jest największy, najdłuższy, najdłuższy budynek w Polsce, e, najdłuższy blok w Polsce. Będzie taka miniaturka, wiesz, taka... Ten budynek tutaj się zaczyna i się ciągnie tutaj cały kilometr, prawie kilometr, tam osiemset, osiemset metrów. Obejmuje trzy przystanki autobusowe i mieszka tam trzy i pół tysiąca ludzi, wyobraźcie sobie. Gdyby nie ta ścieżka rowerowa i nie bloki, nie te, te nowsze bloki z tej strony, to, by, to było u nas to samo.
To u nas to samo.
Oraz w końcu zwiedziłem Bochnię i byłem tam, spotkałem tam Grześka, którego widzieliście na moich odcinkach, który mi pokazał właśnie to.
Jeżeli byłem na ostatnim swoim nagraniu w Gdańsku, to teraz jestem na południu Polski i jestem teraz w Bochni. Grzesiek, witajcie Grześka. Grześka widzicie już po raz trzeci na moim kanale chyba, albo czwarty.
Siemanko. Strasznie go dużo.
<laughs> Zapytałem wczoraj Grześka o tym, że czy macie tutaj też pomniki, jakieś, jakiekolwiek pomniki radzieckie. No i Grzesiek musiał się zastanowić, tak? Na, na początku pamiętam, że tak cokolwiek.
Znaczy wiedziałem, że mamy, tylko kwestia była taka, czy Po ustawie tej dekomunizacyjnej, czy zostało po prostu i musiałem sprawdzić, czy, czy, czy są, czy nie ma, prawda?
Aha. No i właśnie jest pierwsza ciekawostka, jest ten taki pierwszy pomnik, który akurat no zniszczony po, poprzez tą um, ustawę, tak?
Się przewinie.
Ale z innej strony to wczoraj znaleźliśmy coś, co nie zostało usunięte i akurat tam teraz pójdziemy. Cały cmentarz jest zwykły, są pochowane tak ludzie, tak naprawdę Polacy, tak po prostu, którzy, no jakby zwykli ludzie, tak?
No, no, znaczy tutaj to jest cmentarz komunalny i tutaj faktycznie to jest cmentarz po prostu bocheński, natomiast e, po, wśród tego no, znajduje się pomnik bohaterów walki o wolność, a, żołnierzy Armii Radzieckiej, którzy walczyli z niemieckim okupantem.
Wśród tego... No dobra, gwiazdy jeszcze widziałem. W Gdańsku też widziałem gwiazdy i tam w Warszawie widziałem gwiazdy, ale już sierp i młot to jest niesamowite. Tutaj jest na tym pomniku sierp i młot. Widać, że ktoś przynosi tutaj jakieś kwiatki. Widać, że ktoś to dba. Takie rzeczy w Polsce. <laughs> Ciekawostka jest taka, że ta gwiazdka to w ogóle jest plastik. No i trochę jest złamana z tej strony, ale no jak widzicie, to jest taka gwiazda zwykła z choinki, ale nadal jest. Nikt ją nie złamał. Trochę odchodząc od tematu, to jak sobie trochę postanowiłem zwiedzić jednak cmentarz i zobaczyć jakieś ciekawostki też na cmentarzu polskim, ale na ile by ten odcinek nie był smutny, to chciałbym dodać coś takiego, co mi, co nas w sumie z Grześkiem teraz zaskoczyło. Zobaczcie, grobowiec firmy. Po pierwsze, po raz pierwszy zwiedzam kopalnię jakąkolwiek, bo nigdy nie byłem w kopalni soli. Bochnia ma swoją kopalnię i ja wiem, że to jest jakiś taki problem wewnętrzny, że niestety wszyscy wiedzą o tym, że kopalnia istnieje tylko w Wieliczce, bo jest bliżej od Krakowa i więc większość ludzi jedzie tam, ale dzisiaj zwiedzę akurat kopalnię tutaj w Bochni. Tak, to, to Bochnia to się nazywa?
No Bochnia to.
Mega słowiańska sprawa. Wszystko trzeba jeść w galaretce. I <laughs> w Bochni mamy sól, e, która jest, można powiedzieć, w, takim, w takiej galaretce. Albo może to jest szkło. Ja myślałem, że to ochroniarz, który do mnie się zaraz podejdzie i tak, e, proszę pana nie nagrywać. Nie wiem, kto to jest. <laughs>
Pani kazała nam czekać, czternasta piętnaście jest zjazd.
Czuję, że te święta będą piękne.
Piękne święta, tylko z gwintem.
Poczuj, poczuj magię świąt.
Pij z gwinta.
E, Mili Państwo, będziemy zjeżdżać windą e, górniczą na głębokość dwustu dwunastu metrów.
Ani razu nie byłem w kopalni soli i to było bardzo ciekawe, zwłaszcza bardzo mi się spodobało, jak przewodnik turystyczny powiedział taką ciekawostkę językową. E, powiedział, że sól I soldier po angielsku i soldat po rosyjsku to znaczy sól dać, bo po rosyjsku to znaczy dać sól, bo sól kiedyś była bardzo droga. Co to naprawdę to było fajne, to było super. Taki właśnie odcinek. Co myślicie na ten temat? Zostawić, czy wyburzyć, czy się pozbawić? Co z tym robić? Dajcie znać, co myślicie w komentarzach. Naprawdę pod tym filmikiem będę czytał wszystkie komentarze, bo jest to temat dość poważny i ciekawy. Dziękuję bardzo. Subskrybujcie, lajkujcie, dislajkujcie, bo teraz nie widać. Пока, paleki.